No tak wygląda połączenie węży. Węże, które mają podlewać, zraszać ziemię, drzewka. Biedne te węże uschłe. Wysuszone są te węże. Zabrakło im wody. I są wysuszone. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Uschnięte, wyschnięte wężownice. A to jest inna strona, to znaczy dalsza strona lasku, przez który idę. I on dochodzi, ta dróżka dochodzi do małej glorietty, którą już pokazywałam. No, ale mnie muszki teraz obchodzą. Obchodzą. Tak. Tu są jeszcze stare drzewa. Ładne. O, brzęczą mi muszki koło nosa i koło ucha. Fajnie to wygląda. Ale ja bym zrobiła tak, jak robię, jest w Grecji, we Włoszech, w Izraelu. Są takie rurki podciągnięte, czy takie węże, ale one automatycznie gdzieś podlewają. Dziwnie to jest zrobione. Inaczej bym to zrobiła. To podlewanie. Jakoś inaczej, bez tych węży. Jakąś w kanalizacji bym tu przeciągnęła. Bo tak to trzeba na zimę ściągać, rozkręcać, zwijać. I takie ciągła taka robota, żeby dać zatrudnienie <laughs> niewolnikom. Och jejku. Pracownicy, niewolnicy, panowie. No tu też jest połączenie.
I punktowo jest tak podlewane. No cóż, trzeba być inżynierem, trzeba skończyć szkoły, trzeba mieć głowę pustą na karku, żeby wymyśleć coś, za co się pieniądze bierze. Niekoniecznie, żeby to było praktyczne, użyteczne. Najważniejsze, żeby pieniądze za to wziąć. Za pomysł i realizację. Trzeba wziąć pieniądze, a pieniądze się weźmie wtedy, kiedy ma się papierek. Papierek. I to są kleine Gloriette znowu. <clears throat> No. Jeszcze raz pokażę, jak wyglądają dzisiaj te małe glorietty. No i tu jest wyjście. Tu jest wyjście. Jedno z wielu. Jedno z wielu wyjść. Informatory. A tędy się idzie na basen. Tam nisko jest kryty basen. Kryty i otwarty. O. A tu jest wyjście. O, i szum. Wyjście i szum wielki. No to kończymy, bo wychodzę. Wchodzę w ten szum wielki, do sklepów idę. To na razie. Prawie 6 minut. Ciao.